Cześć, z tej strony Kuba z portalu Bieganie.pl. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o bucie New Balance Nitrel. Nitrel to terenówka, ale niezwyczajna. Jeżeli popatrzycie na skalę terenówek i tutaj będziecie mieli ciężkie buty terenowe, to Nitrel jest zupełnie po przeciwnej stronie. To jest but do szybkiego biegania. Może bieżnik nie zapewni Wam super przyczepności w najtrudniejszym terenie, ale wszystkie biegi terenowe w lekkim lub średnim terenie na pewno będą dla Nitrela odpowiednie. Co jeszcze? Jego największą zaletą jest to, że pobiegniecie w nim zdecydowanie szybko. Więc jeżeli chcecie rywalizować w zawodach terenowych, będzie to bardzo dobry wybór. Drop, czyli spadek pięta palce na poziomie 6 mm, wymuszają naturalne ułożenie stopy, ale pozwolą Wam też pobiec bardzo szybko. New Balance Nitrel.